Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny dzionek. Może dzisiaj nie jednemu z Was wejdzie w gardziołko kielonek. <laughs> Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj mam, słuchajcie, taki dzień, taki dla mnie dzień, słuchajcie. Postanowiłam, że ścinam włosy, słuchajcie. Postanowiłam, że ścinam włosy. Na razie są tłuste. Na razie jest tak. McDonald's, spotkajmy się. Ja pierdzielę, bo we mnie jest seks. Uuu, baby. Jakby mnie stary teraz zobaczył, to by powiedział: dziewczyno, Beno, odejdź ode mnie, bo normalnie kujawki masz takie, że hajozyna. Słuchajcie, no mam takie zajebiste włosy. Zobaczcie, różne długości, wszędzie poszarpane, ciągle chodzę w spiętych, w gumce, obcinam się dotąd, ale szaleństwo, ja pierdzielę, jakie szaleństwo. <laughs> Nie no, dużo, no ścinam się dotąd, słuchajcie, i zobaczymy, jakie będą efekty tej pracy. Słuchajcie, ścina mnie oczywiście moja teściowa, więc muszę jej zaufać po raz kolejny, że będzie zajebiście, nie? Tutaj mam taką złotą maskę na twarzy, żeby być takim, wiecie, beauty face, nie? Generalnie to nie jest tłuste, to po prostu ja sobie włosy olejuję, bo ja nie chcę, żeby mi się włosy łamały, słuchajcie, ja jestem taka seksiara, naprawdę. Ja pierdolę, eee. Fu! Jejku, zobaczcie, fu! Fu! Dobra, słuchajcie, dopijam kawkę i lecę się obcinać. Słuchajcie, polecam wam wszystkim długość do ramion. Mnie klientki, słuchajcie, tak zmotywowały, zaczęły się wszystkie tak obcinać, znaczy ja zaczęłam obcinać, słuchajcie. I to jest tak sexy długo, słuchajcie, to jest tak sexy fryzura. Po co trzymać te długie, e, zobaczcie, nic nie warte końca. Zobaczcie, jak one wyglądają, jakieś prześwitujące, a zaraz będą takie, wiecie, takie beauty, nie? Także strzyżcie się, idźcie do fryzjera, zadbajcie o siebie, prawda? Bo fryzjer musi zarobić na chleb, nie? Trochę gorąco. Teściowa mnie przydusza! Proszę Państwa, będziemy się ciąć! Ja generalnie mam takie gęste włosy, jakby gówno w patyków na wsad. Nie, patyki w gówno, tak? <laughs> Nie da się gówno w patyki? No nie. Lecimy, moi drodzy! Tniemy! Ja pierdzielę. No, nie no, więcej trochę. Jeszcze centymetr więcej. Jak już szaleć, jak już się mam ścinać, bo już przez następne pięć lat się nie obetnę. Lecimy, lecimy, lecimy. Słuchajcie, macie wszyscy chodzić do fryzjera, dawać fryzjerom zarabiać i obciąć końcówki, żeby były piękne i zdrowe. Leć do fryzjera w swojej okolicy i daj mu zarobić na chleb. Ale krótkie. Ja pierdzielę. Zaraz se falę zrobię.
<laughs>
Żeby nie było widać, że mam ścięte.
Ja pierdzielę. Dawno nie miałam takich krótkich, naprawdę.
No, to są takie krótkie, no.
Krótkie, krótkie, krótkie noce i dni. Jeszcze raz.
To jaka ta noc dzisiaj była? Krótka czy długa?
Noc taka czarna, czarna jak jej oczy.
No.
Czemu się dałaś tak totalnie zauroczyć? A mamusia była wczoraj na Halloween?
Tak, byłam.
I za co się mamusia przebrała?
Za wiedźmę.
A, to czyli sobie tylko mamusia usta pomalowała? <laughs> Zajebista szczotka. Zapapiamy obok, tylko Mmm, uwielbiam takie fale, słuchajcie. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Lekko zagniecione włosy, no po prostu. Słuchajcie, czuję się bosko. W tym filtrze tego nie widać. Zaraz wam pokażę z takim natural face, ale naprawdę z very hot, very sexy normalnie. <laughs>
Wow, ale super. Lecicie do fryzjera obciąć włosy. Mega.